Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, drugi dzień eventu CARNIBALL i dzisiaj w odcinku będzie S B C Puchar fut Mistrz, które, S B C, które jest dostępne jeszcze przez dwadzieścia cztery godziny, więc na spokojnie sobie je zrobicie, i S B C wazne mecze, od którego sobie zaczniemy. Także co, tu macie zespoły po kolei, oczywiście będę o każdy pokazywał, tam gdzie mam zgranie, tam gdzie nie mam zgrania, tego wam pokazywać raczej nie będę, jeszcze nie zgoda u góry, jak ktoś tam dokładnie chce sobie zrobić tak samo. I dzisiaj w nocy jeszcze wyszły nowe karty za Man of the Match, karty Man of the Match za Ligę Europy i za Ligę Mistrzów. Jest Rashford, jest bodajże Tadic, jest jeszcze kilka kart za Ligę Europy, dokładnie nie pamiętam jakie, bo to są karty dużo, dużo słabsze, więc tych kart raczej używać nikt nie będzie. Następny ważny mecz Crystal Palace z bodajże Brighton. I tu jest paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, więc naprawdę paczka jest tutaj bardzo fajna. I ostatnim meczem jest Birmingham z Aston Villa. Tu jest paczka tylko i wyłącznie za pięć tysięcy. Szkoda, że nie ma jakichś paczek, nie wiem, z kilkoma zawodnikami, nie wiem, trzema chociaż zawodnikami i z tego jeden rzadki, coś w tym stylu. Wolałbym naprawdę taką paczkę niż tą paczkę za pięć tysięcy, która jest naprawdę chyba według mnie najgorsza w grze. I na zakończenie mam jeszcze paczkę rzadkich piłkarzy Elektro, to jest bodajże paczka za trzydzieści tysięcy i Puchar Mistrz, Puchar fut Mistrz. Mogliby coś innego, jakąś inną tu nazwę wymyślić, bo naprawdę dziwnie się to wymawia. Tutaj wam daję, tak macie to zrobić, także pokażę wam zespół tak jak wy macie zrobić, jeżeli chcecie zrobić tak samo jak ja, żeby mieć zgranie. Ja sobie używam Hitona, bo po prostu mam chyba ze trzy albo cztery karty yy, na liście transferowej. Tego zawodnika w ogóle to mam większość kart niewymiennych, więc zrobię to praktycznie za darmo. I tu jest paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc naprawdę, jeżeli jeszcze tego nie robiliście, to musicie zrobić, bo to jest naprawdę genialne S B C. I to S B C Puchar fut Mistrz zrobimy sobie jeszcze na moich pobocznych kontach i tam mam na każdym pobocznym koncie jeszcze jedną paczkę z S B C, która jest na event z CARNIBALL. Także co, widzimy się przy pierwszej paczce, w której coś trafię. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, sześć kart złotych, dwanaście rzadkich i jest walkout, pierwszy walkout, czy będzie karta CARNIBALL? Nie, jest to zwykły walkout. Nie ma karty Inform, nie ma z karty specjalnej, jest to, to Niemcy, bramkarz Ter Stegen, osiemdziesiąt dziewięć karta. Na pewno bardzo się przyda do przyszłych S B C. I w paczce jeszcze jest Sokratis osiemdziesiąt cztery, to jest osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt trzy, w ogóle wszystkie karty w tym momencie. Nie ma go na rynku transferowym? Okej, to go wystawiam w takim razie, zobaczymy czy zejdzie. I Ter Stegen warty chyba w tym momencie jest około czterdzieści tysięcy z tego co kojarzę. Nie wiem dlaczego i tak pokazywało, że Sokratisa nie ma w ogóle na rynku transferowym. Jest i to jego bardzo dużo kart, w tym momencie chodzi za jakieś trzy tysiące, więc nie wiem dlaczego pokazywało mi, że go po prostu nie ma na rynku, ale dobra, to jest nieważne. Nieważne, walkout był naprawdę bardzo dobry walkout, osiemdziesiąt dziewięć karta i ostatnia paczka na moim głównym koncie, paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy. W lepszej paczce niestety walkoutu nie będzie, ekrany są, jest to Inform, tak jest, jest to Inform w paczce za S B C, jest to Korea, napastnik, no są to to raczej nie będzie. Na pewno przyda się do jakiegoś S B C, także lecimy na konta poboczne. I dobra, jesteśmy na moim drugim, na pierwszym pobocznym koncie, w, na, w pierwszej paczce nie było zupełnie nic, więc wam nawet nie pokazywałem. Teraz paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy bez walkoutu i nawet bez ekranów, paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Wow.
I tu macie dostępne karty Carniball, one są dostępne jeszcze przez siedem dni i pięć godzin, także event trwa tak naprawdę osiem dni. Zazwyczaj trwa przez tydzień, teraz trwa przez tydzień i jeden dzień. Nie wiem, dlaczego tak jest. Drugie konto poboczne, pierwsza paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Są ekrany. Także w końcu coś. Po walkoucie oczywiście Ter Stegena, jest to prawy pomocnik z Manchester United, Mata osiemdziesiąt trzy. I paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Niestety znowu bez walkoutu. I znowu bez ekranów nawet. Kolejna paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy bez ekranów. I powiem wam, że to była moja chyba szósta albo siódma paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy od wczoraj, bo robiłem sobie te paczki jeszcze na moim, na moich trzech pobocznych kontach, które sobie otworzyłem chyba jakiś tydzień temu i na tamtych również nie było nawet ekranów, więc te paczki raczej najlepsze nie są. I jesteśmy na moim ostatnim koncie pobocznym, tutaj mam dwie paczki rzadkich piłkarzy Elektrum, zrobiłem sobie S B C z bodajże Ligi Włoskiej, z Milanu chyba zrobiłem, tak mi się wydaje, chyba robiłem to wczoraj. I mamy ekrany, walkoutu nie ma, szkoda. Jest to Hiszpania, bramkarz Kepa, osiemdziesiąt cztery karta. I to będzie ostatnia paczka na dzisiaj, jak możecie zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Otwieramy ostatnią paczkę na dzisiaj, znaczy właściwie to w tym odcinku, bo dzisiaj będzie jeszcze kolejny odcinek po godzinie dziewiętnastej i kończymy walkoutem. Czy będzie karta Carniball? Nie, jest to po raz kolejny zwykły walkout, ale to wciąż może być coś dobrego. Środkowy pomocnik z Hiszpanii. No niestety chyba to jest jeden z najgorszych walkoutów, jaki jest. Parejo, osiemdziesiąt sześć. Także w dzisiejszym odcinku dwa razy walkout, Parejo i Ter Stegen osiemdziesiąt dziewięć, więc najgorzej i tak nie jest, chociaż paczki naprawdę były bardzo dobre. Myślałem, że chociaż jedną kartę Carniball uda się trafić, ale wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo ciężko to zrobić. Piszcie, jeżeli wam się udało trafić kartę Carniball, co trafiliście w paczkach za to S B C w Puchar fut mistrz. Jeżeli tego jeszcze nie robiliście, to naprawdę polecam wam to sobie zrobić jak najszybciej, bo naprawdę się opłaca. Także co, to było tyle i widzimy się po dziewiętnastej w kolejnym odcinku. Na razie.